W tej części pokażę, jak dodać i korzystać z książki gości w systemie. Zaczynamy od przejścia do edycji obiektów. Wybieramy Fabryka, a następnie przechodzimy do zakładki Książki i wybieramy Książka gości. Mamy tutaj kilka opcji. Najpierw możemy ustawić dane podstawowe, czyli nazwa książki, obiekt i posterunek. Niżej znajdziemy zakładki z aktualnymi gośćmi, oczekiwanymi gośćmi, stałymi gośćmi, personelem oraz raportami. Skupmy się na stałych gościach. To bardzo przydatna funkcja. Możemy tutaj dodać dane osób, które regularnie pojawiają się na terenie obiektu, na przykład kurierów, dostawców czy podwykonawców. Przykład. Dodajemy Jerzego Radziwiłła. Wpisujemy, że to kurier, który wchodzi bez nadzoru, kierowany do biura. Możemy też dopisać na przykład kurier InPost. Typ, kurier, odbiorca, magazyn. Jeśli codziennie przyjeżdża ktoś z firmy zewnętrznej, jak Adam Jankowski podwykonawca, warto go wpisać raz jako stałego gościa. W zakładce Personel obiektu możemy wskazać pracowników, do których kierowani są goście i którzy mogą ich odbierać. Teraz pokażę, jak wygląda obsługa książki w praktyce. Przechodzimy do książki gości. Aktualnie nie ma tu żadnych wpisów, ani gości na obiekcie, ani oczekiwanych. Przeglądamy listę stałych gości. Mamy na przykład Adama Jankowskiego i kuriera InPost. Jeśli wjeżdża kurier, wystarczy go wyszukać i kliknąć Wprowadź gościa. Od tej chwili widzimy, że dana osoba jest na terenie obiektu. Możemy też dodać gościa oczekiwanego. Załóżmy, że dzwoni magazyn i prosi o awizację dostawcy. Wyszukujemy stałego gościa, na przykład Adama Jankowskiego. Ustawiamy datę i godzinę przyjazdu, powiedzmy jutro o dziesiątej trzydzieści i zaznaczamy, że to podwykonawca. Taki wpis pojawi się w zakładce Oczekiwani goście. Gdy osoba się zgłosi, dyżurny potwierdza zgodność godziny, klika Wprowadź gościa i już. A kiedy gość opuszcza obiekt, wybieramy Wyprowadź gościa.
System umożliwia też tak zwane awizacje, czyli dodawanie gości przez pracowników, którzy mają ograniczony dostęp, na przykład tylko do książki. To idealne rozwiązanie dla magazynierów. Jeśli przed zakładem czekają kierowcy, mogą ich awizować z wyprzedzeniem. Wpisują imię, nazwisko, numer auta i godzinę odbioru towaru. Po przyjeździe kierowca zgłasza się na bramie i zostaje obsłużony zgodnie z planem. Na koniec jeszcze ważna funkcja – kontrola wagowa. Wpisujemy dane pojazdu, na przykład Jan Zawadzki z firmy TransSpeed, cel odbiór zamówienia. Podczas wjazdu możemy zanotować wagę pojazdu, na przykład sześć ton. Przy wyjeździe dodajemy wagę wyjazdową, na przykład dwadzieścia cztery tony i numer W Z. Można też dodać informację, że ładunek powinien ważyć osiemnaście ton. Dzięki temu łatwo zweryfikować, czy wszystko się zgadza, i dokumenty, i rzeczywista waga pojazdu. I to tyle, jeśli chodzi o podstawową obsługę książki gości.